No dzień dobry w poniedziałek. Zima nas dzisiaj wita obrzydliwą mrzawką, pochmurnym niebem i z wielkiej koniunkcji Jowisza z Saturnem pewnie będą nici dzisiaj. No ale zawsze można się jeszcze łudzić. Robię dzisiaj likier krówkowy. Tutaj mam wódkę, krówkę i łyżkę cukru pudru. Dokładny przepis Wam podam w linku na dole, bo to jest z Instagrama od jednej dziewczyny. No zobaczymy, jak to wyjdzie, bo znowu mamy pierwszy raz. Butlę kupiłam w Brico. Półlitrowe, wyparzyłam je właśnie i będzie fajne, fajne do degustacji na święta. Mamy gładki, gładki płyn, zmiksował się krówka z wódką. Teraz mam tutaj rozpuszczoną kawę rozpuszczalną i będę ją dodawać razem z mlekiem zagęszczonym i śmietanką. Ale już tego w blenderze nie zmieszczę, kurczę. Bo tutaj już jest 750 ml, kurczę. A ja jeszcze muszę 300 wcisnąć, a tu jest maks 1000. Może by się wcisnęło? No dobra, zobaczę. W każdym razie mam swoją drogą blender z Avon. <laughs> Tak, jakby się ktoś zastanawiał, no to mam troszkę kuchni wyposażonej przez Avon. A tu co tu się... Co tu stoi? To. No dobra, nie patrzymy na bałagan. Tam się chowa makowiec, jeszcze kawałeczek został, a resztę mam schowaną w lodówce, żeby mi nie zjedli. Dobra, lecimy z resztą. Dobra, przerzuciłam się na mikser. Jak dolałam śmietany do blendera, to blender miał za wysokie obroty i śmietana mi się ścięła. I było wszystko na wierzchu stało. Ściągnęłam to, przecedziłam przez gazę, także nic się nie zmarnowało. Wlałam do misji miksera, dodałam mleko zagęszczone, śmietany tak jak poprzednio, w tych samych proporcjach, bo tamto całą zdjęłam, dosłownie taki kożuch się zrobił na wierzchu.
I teraz na po prostu na wolnych obrotach, żeby się tylko wymieszało dobrze. Zmiksowałam po prostu tutaj, no dosłownie o, na takich obrotach. Także nie mieszamy za długo i na bardzo wolnych obrotach, żeby nam się nie ścięło. No ja tego nie wiedziałam, ale na szczęście sytuacja uratowana. <laughs> No i wyszły nam trzy flaszeczki, jedna trochę niepełna, ale to nic. Czyli jakiś litr 300. Wódki było 450 ml. I z moich wyliczeń likier ma jakieś 13%. Także delikatny, leciutki. <laughs> Na rozgrzewkę. Leoś, Leoś, trzymaj.
Ty. Trzymaj.
No mam tępe nożyczki.
Coś
O, dało się.
<laughs>
Coś lepkiego.
Ja no i mała kulę.
Dobrze, odłóż go.
Zabawki znowu.
Sobie wierzy. Zobacz, mama.
Widziałem T-Rexa. T-Rex i żyrafa. I czekoladki.
Moja żyrafa.
A mój T-Rex oczywiście.
I kolorowanki.
Wila, ja już ma takiego.
Serio?
Tak.
No to będziesz miał dwa, będą mogły się gryźć. Pokaż. No, żyrawka. A Anielka żelki otwiera, tak?
Tak.
21.
1 i 0?
2, 1. Tu.
2, 1.
Misie. Miśki. No.
Mama, możesz dać z tymi, bo ja już nie mam miejsca na inne dinozaury.
Co? Co?
Wiesz, mama,
Już nie mam dinozaurów mieć w kalendarzu?
ale nie, ja nie mam miejsca na twojej półce.
Straszne. Dziecko nie chce prezentów.
Tu.
Ale mama, ale ja nie mieszczę na półce już.
1 i 2. Everest!
Nie krzycz.
Tu. Everest.
No, super.
Reniferek.
Ale on ma Sky.
Reniferek.
Dobra. A mama co ma? A mama ma...
Herbatka biała malinowa. Zaraz sobie zrobię.
Mikołaj się.
Powiem Wam, że zajadam się truskawkami z Egiptu. <laughs> Z Biedry. Taka miseczka za 10 zł. No ja zjadłam dwie. Takie w połowie, bo były takie trochę napsute. Przecież nie wyrzucę, no. Obgryzłam. I są słodkie. Anielka odda każde czekolady świata za truskawki. Dlatego.
Mikołaj, Mikołaj jedzie samochodem, bo zgubił saneczki, tą mroźną pogodę. Hu, hu, ha, tralala, co to za Mikołaj? Hu, hu, ha, tralala, co to za Mikołaj? Mikołaj, Mikołaj, radość ma bez witów, a prezenty dla dzieci wiezie w padasnitu. Hu, ha, ha, tralala, co to za Mikołaj? Hu, hu, ha, tralala, co to za Mikołaj?
A za ile dni przyjdzie Mikołaj?
Prezenty?
Mhm.
Musimy posprzątać.
Mhm.
Ale
Samotność. Kiedy jesień powoli opuszczała świat, wiatr miał dużo pracy. Malował niebo na szaro i przynosił pierwsze ciężkie podmuchy mrozu. Szumiał też wysoko w górach. Pomagał zimie skuwać lodem szczyty. Szary domek był wtedy sam. Czytał jeszcze raz wszystkie książki. Liczył krople deszczu uderzające o szyby, obserwował wiewiórki biegające po ulicy i czekał. Czekał na powrót wiatru. Czekał też na swój pierwszy śnieg. Wyobrażał sobie miliony śnieżynek spadających na ziemię, na krzywy dach i na topole. Mijały dni, a szary domek tęsknił coraz bardziej. Nikt nie przynosił mu historii, dokuczała mu cisza. Nie cieszyło go ani pomarańczowe słońce, ani gwiazdy, ani nawet herbata z czerwonego czajnika. Najtrudniejsze były wieczory, ciemne i zimne. Szary domek spoglądał wtedy w stronę herbatkowego miasta, patrzył na inne domy, małe i duże, z brązowymi i czerwonymi dachami. We wszystkich oknach paliły się żółte światła. Obserwował, jak z kominów unoszą się siwe sznury dymu i nagle zrozumiał, że jest niczyj. Tak, niczyj. Kiedy wiatr wrócił po długiej nieobecności na ulicę Wietrzną, od razu zauważył, że domek zmizerniał, skurczył się, poszarzał jeszcze bardziej, a jego dach mocniej się przekrzywił. Szary domku, źle wyglądasz, powiedział zmartwiony wiatr. Ach, to nic takiego. Dobrze, że już jesteś, wietrze. Opowiedz mi proszę coś.
W górach spadł śnieg, mróz już szczypie w uszy i nosy. Zima idzie powoli w stronę herbatkowego miasta, opowiadał wiatr. Wieczorem jak zwykle obserwowali grafitowe niebo. Gwiazd jednak nie było widać, schowały się za chmurami pełnymi śnieżynek. Szary domek patrzył więc znowu na światła w oknach i dym unoszący się smużkami nad herbatkowym miastem. Wietrze! Tak, szary domku? Co się dzieje w innych domach w taki wieczór jak ten? Wiatr poleciał na ulicę Rumiankową, potem na Miętową, skręcił też w Pigwową i wrócił. W innych domach pachną choinki.
Hej.
W innych domach gra też muzyka, ktoś tańczy i śpiewa, ktoś coś czyta, ktoś pisze list. Domek westchnął cicho. No tak, teraz rozumiem, dlaczego tak mizernie wyglądasz. Tęsknisz, szary domku, tęsknisz za swoim mieszkańcem. Przecież nie mam mieszkańca, zdziwił się domek. Właśnie dlatego tęsknisz, stwierdził wiatr. Domy, w których nikt nie mieszka, niszczeją, ich ściany stają się coraz ciemniejsze, aż wreszcie takie domy zasypiają na zawsze. Pokryte kożuchem kurzu i stosem pajęczyn. W najgorszym wypadku zostają nawiedzonymi domami, w których straszą duchy. Tak buu! To straszne, nie chcę spać pod kożuchem kurzu i nie chcę nikogo straszyć. Szary domek był przerażony. Nie martw się, ty jesteś wyjątkowy i nie masz ani jednej pajęczyny, ani kurzu, dodał szybko domek. No właśnie. Szepnął wiatr, zamyślił się. Później wleciał przez komin do wnętrza domku, zajrzał pod fotel, pod każde krzesło, sprawdził strych, poleciał do piwnicy i pląsał między kolorowymi słojami. Wreszcie wyleciał na zewnątrz i powiedział: nie, naprawdę, nikt tutaj nie mieszka. Oczywiście, że nie, przecież zauważyłbym. Na pewno bym zauważył. Nie możesz dłużej tęsknić, stwierdził wiatr. Musisz mieć swojego mieszkańca, a ponieważ jesteś wyjątkowy, tak jak ja i moja... To znaczy nasza ulica, może tu zamieszkać tylko ktoś wyjątkowy. Ale kto? Jeszcze nie wiem. Muszę znaleźć kogoś właściwego. Znaleźć? Można znaleźć właściwego mieszkańca? Na pewno. Takiego, który będzie stroił choinkę i pił kakao, słuchał muzyki, czytał mi książki na dobranoc, opowiadał długie historie? Pytał domek uradowany. Tak, właśnie takiego. Nie martw się, znajdę kogoś wyjątkowego. Szepnął wiatr tajemniczo i potrząsając bezlistnymi gałązkami topoli, odleciał w siną dal, gwiżdżąc cichutko. Do wietrzenia, szary domku, do wietrzenia, przyjacielu. Wiatr znajdzie domkowi mieszkańca i to wyjątkowego, kogoś, kto zawsze będzie wracał, zapalał światło, pił herbaty z niebieskiej filiżanki, zasypiał pod krzywym dachem, śnił kolorowe sny. Kogoś, kim domek będzie mógł się opiekować. Wiatr wiedział i widział prawie wszystko, więc skoro twierdził, że kogoś takiego można znaleźć, to na pewno tak jest. Może mój mieszkaniec czeka na mnie na drugim końcu świata, albo w samym środku ciemnego lasu, rozmyślał tego wieczora szary domek. Może zabłądził na pustyni, albo szuka mnie w wysokich górach, gdziekolwiek teraz jest. Wiatr na pewno go znajdzie.
To co, jeszcze jedno opowiadanie tutaj? Wiatr bardzo szybko znalazł mieszkańca dla szarego domku. Już następnego dnia wczesnym rankiem pojawił się przed jego drzwiami z tajemniczą postacią. Szary domek ledwo ją zauważył. Była maleńka i chudziutka jak szpilka. Do tego ubrana na czarno. Czarny płaszczyk, czarne buciki, dwa cienkie czarne warkoczyki. Cześć, domku. Mam dla ciebie niespodziankę, zawołał wiatr. Dzień dobry, szary domku, odezwała się tajemnicza postać. Dzień dobry, wietrze, dzień dobry, ludziku w czarnym płaszczyku. Ależ domku, to nie żaden ludzik w czarnym płaszczyku, wyjaśnił zakłopotany wiatr. To noc we własnej osobie. Ojej, przepraszam, szepnął zawstydzony szary domek i otworzył drzwi. Zapraszam, rozgość się proszę, nocko, może herbatki? Dziękuję. Noc weszła do wnętrza domku i klasnęła z zachwytu. Miałeś rację, wietrze. Szary domku, jesteś bardzo ładny. Dziękuję, nocko. Czy od dzisiaj będę twoim domkiem? Nigdy nie miałam domu, powiedziała noc i położyła się na żółtej poduszce. Nawet nie wiem, czego potrzebuję. Jestem bardzo zajęta. Najbardziej na świecie lubię ciszę i mocny sen. To się dobrze składa. Pod moim dachem będziesz mogła się wyspać, a ja będę się tobą opiekował, zapewnił szary domek. Noc uśmiechnęła się i ziewnęła. Och, dobrze, zatrzymam się u ciebie na jakiś czas. Może się okaże, że potrzebuję właśnie takiego domku jak ty. Na pewno jesteś mieszkańcem, na którego tak długo czekałem. A teraz ułóż się wygodnie i śpij, a ja wyczaruję dla ciebie najgłębszą na świecie ciszę. Wyszeptał szary domek. Noc długo wierciła się na poduszce, nie mogła zasnąć. Wreszcie zeskoczyła z krzesła, zeszła po schodkach do piwnicy, położyła się w najciemniejszym kącie i zasnęła. Ojej, będzie jej tam niewygodnie, martwił się domek, mogła chociaż zabrać poduszkę. Noc potrzebuje tylko ciszy, więc zaszumiał wiatr i odleciał. Szary domek przez cały dzień stał nieruchomo, nie skrzypiał, nie poruszał okiennicami, nie czytał książek, nawet nie zauważył, kiedy z nieba zaczęły spadać pierwsze płatki śniegu. Wpatrywał się za to w najciemniejszy kąt piwnicy, z którego dobiegało ciche pochrapywanie. Patrzył i czekał. Miał nadzieję, że kiedy noc już się wyśpi, poczęstuje jej się herbatą, a potem usiądzie w fotelu i opowie domkowi swoją historię. Nic takiego się jednak nie zdarzyło. Noc obudziła się późnym popołudniem, kiedy niebo było już szare. Dobrze, że się mną opiekowałeś, szary domku, ale teraz muszę iść, powiedziała i zniknęła. Pojawiła się wczesnym rankiem, ziewając głośno. Wróciłam, zawołała i nim domek zdążył się odezwać, zaszyła się w najciemniejszym kącie piwnicy. W ciągu kolejnych dni nic się nie zmieniło. Noc okazała się bardzo dziwnym mieszkańcem. Pojawiła się w szarym domku wczesnym rankiem, żeby zaraz zniknąć w kącie piwnicy i spała. Wstała późnym popołudniem, wkładała czarny płaszczyk, czarną wełnianą czapkę i wychodziła, wołając: do zobaczenia jutro, domku.
Noc nie opowiadała żadnych historii. Nie piła herbaty, nie zachwycała się śniegiem, nie martwiła się siarczystym mrozem. Nie interesowały ją też święta, więc nawet nie pomyślała o choince. A bombki spały w najlepsze w kartonach na strychu. Szary domek bardzo się starał. Codziennie wyczarowywał dla nocy najgłębszą ciszę. Poprosił też wiatr, żeby przyniósł do piwnicy zapach lasu. Wiedział, że noc bardzo lubi ten zapach, niestety. Wieczorami szary domek znów spoglądał z tęsknotą na inne domy, na żółte światła, kolorowe lampki migoczące w oknach, popatrzył na dymiące kominy i wzdychał smutno. Zapracowana noc zauważyła, że szary domek jest smutny. Czy coś się stało? Spytała. Nie, ja... Domek nie wiedział, jak powiedzieć jej prawdę. Może jesteś chory, szary domku? Nie, nie jestem chory. Ja tylko widzisz, nie gniewaj się, nocko, ale myślałem, że kiedy tutaj zamieszkasz, przestanę tęsknić. Za kim tęsknisz, szary domku? Za kimś, kto lubi pić ciepłą herbatę wieczorami i czytać książki. Za kimś, kto będzie przynosił długie historie i wołał od progu: dzień dobry, mój szary domku. Za kimś, kto będzie piekł pierniczki i marzył o kolorowej choince. Ach tak, szary domku, bardzo mi przykro, ale jestem nocą i chociaż uwielbiam zapach herbaty malinowej i bajki, i choinki też, nie mogę być kimś takim. Czy wiesz, co robię, kiedy mnie nie ma? Rosnę. Robię się naprawdę ogromna, a później idę przez lasy, pola, ogrody i miasta i maluję. Maluję całe niebo na czarno albo na granatowo, a potem pilnuję snów. I kiedy wracam wczesnym rankiem, jestem bardzo, ale to bardzo zmęczona. Ojej, nie miałem pojęcia, że masz tyle pracy, noc uśmiechnęła się, ale ja to lubię. Lubię malować niebo i pilnować snów. Tylko że potem jestem bardzo zmęczona, robię się coraz mniejsza i słabsza i zaraz zasypiam. Zasypiam wszędzie tam, gdzie jest ciemno i cicho, pod kamieniami w lesie, w opuszczonej dziupli, na dnie starej studni. Nigdy nie będę twoim wymarzonym mieszkańcem. Bo jesteś nocą, dokończył cichutko szary domek. Właśnie, nie nadaję się na prawdziwego mieszkańca, potwierdziła noc, ale jeśli pozwolisz, będę czasami do ciebie przychodzić i spać w piwnicy. Będzie mi bardzo miło, gdy zechcesz mnie odwiedzić. I oczywiście możesz śnić swoje piękne sny w najczarniejszym kącie mojej piwnicy. Wiesz, domku, myślę, że powinieneś czekać na święto szarego domku. A co to takiego? To dzień, w którym spełniają się marzenia wszystkich szarych domków. W takim dniu na pewno pojawi się ktoś, kogo będziesz mógł chronić przed deszczem zimnem i burzami. Naprawdę? Wyszeptał domek. Tego dnia szary domek postanowił cierpliwie czekać na swoje święto. Noc nie mogła się przecież mylić. Taki dzień musiał wcześniej czy później nadejść. I tylko wiatr na wieść o tym, że noc nie nadaje się na mieszkańca, postanowił przejrzeć wszystkie kalendarze świata. A kiedy w żadnym nie znalazł święta szarego domku, stwierdził, że nie będzie czekał i wyruszył na poszukiwania kolejnego wyjątkowego mieszkańca.
Jesteś tylko, prawda? Nie musiałem mówić system.
Dobranoc.
Jak ten. Pamiętasz, co on robił?
Dobranoc.
Dobranoc. On mi zabiera.
Coś mnie jest wygodne i nie mogę wybrać sposobu.
Dobranoc.
Dobranoc.
Dobranoc.